With my father-in-law, who's like 70, and he's in good health, but he's still 70 years old.
Byłem z moim 70-letnim teściem.
And it's like we got around the corner to where the steps are, and it's like, wow, like how on earth are we going to get through this sea of people?
Całe szczęście cieszył się dobrym zdrowiem. Jednak jak zobaczyliśmy morze ludzi przed stadionem, to zastanawialiśmy się, jak przez nie przejdziemy.
Wembley Way is packed with thousands of ticketless supporters.
Droga była przepełniona tysiącami ludzi bez biletów,
There's clearly not enough security there.
a ochroniarzy, obsługi i policji było bardzo mało.
There's not enough stewards there. There's not enough police there. And they are about to open the turnstiles. And those people on Wembley Way without tickets know that there are 23,000 empty seats because of COVID restrictions.
Ze względu na restrykcje covidowe na stadionie miało być 23 tysiące pustych miejsc, a to jeszcze bardziej przyciągało kibiców bez biletu i powodowało większy chaos.
And when you put all that together, it's like the perfect storm. If I was on the ground and I was a steward, I would be absolutely terrified.
Gdybym pracował w obsłudze stadionu, to byłbym przerażony.